Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Daily. Dzisiaj będziemy grać solówki. No znowu solówki, no. Może jeszcze z kimś się umówi na nagrywki. Nie wiem. Dajcie łapkę, suba, ja już nie przynudzam. Widzimy się w gierce. Jesteśmy już w gierce, widzowie. I sobie polecimy na... tutaj, na farmę. Życzę wam wszystkich wesołych świąt. No. Dzięki ogólnie, że tak fajnie przyjęliście film z Kokoskiem. 7 wyświetleń. Nawet dla nikogo to może być śmieszne, dla nikogo nie. Dla niektórych. Dobra, lecę. Dobra, dobra, kurde, prezent. Pod choinkę, dobra, mam. Tu typo jest. On dostał dużo, dobra, leży. To z kinkiem Mr. Beasta. Oskar. <coughs> Niektórzy jeszcze lecą. Jakiś za 20 dostał. Paruwa. Dobra, ty. Jest chyba tam twardo na niego. Pa. Kurde, widzowie. Dobra, dostał. Borowik. Nie, nie, kurde! Dobra, widzowie, kurde, to się coś porobiło. Widzimy się w następnej gierce. Jesteśmy już, kurde, w gierce. <clears throat> Tamta nie poszła nam za dobrze. Dobra, kowadełko, kowadełko, dla odważnych. Dobra, dobra, lecimy. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy, lecimy.
Nie ma tutaj takich. Nie ma. Nie, no kurde. Żartujecie sobie. Dobra, będę miał tylko to. Będę musiał... O, skrzynka, proszę, pompa, proszę, pompa. Nie, nie ustrzelę go chyba. No kurde, nie, no co to jest za gówno jakieś. Dobra, najdę im tam walę przynajmniej. A tutaj coś będzie? Nie, nic. Kurde. No i ktoś do mnie już nawala, dobra. Ma white, on ma white, ja go podjeżdżam. Się wjeżdżam, mu robię. Leży, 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 dobra. Błaga litość, wysyłaj do neta. <coughs> Ty dobra, nie? O, mam to, mam to, mam to. Ty dobra, dobra, dobra. Widzowie? On uciekł. On ucieka, on ucieka. O, drugi! Kurde. Dobra, widzimy się na sobie gierce. Dobra, gierka już jest odpalona. Dobra, nie wiem, lecimy gdzieś tak na... Szybko, dawaj tu. <coughs> Dobra, widzowie, lecę, lecę, lecę. Ogólnie to chyba macie jakby gierkę, tak jakby trochę... Gierkę macie tak jakby troszkę płynniejszą. Bo coś pewnego zrobiłem, bo coś dostałem na Mikołajki, takiego, no coś przyjemnego. Oj, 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 a mają detonację. W ich oczach już widzę raj. Aj, aj, aj. <gasps> Kurwa, spierdzielaj! O kurde, przegiąłeś se. Potki. Chowam się. Dobra, poteczki sobie zaraz jeszcze walnę. Cyk i cyk. O, klucz.
Nie, nie, widzowie, nie, proszę. Proszę, nie bij mnie. Jest! 2 HP. Kurde. Nie, to był akurat dobry przeciwnik. Dalej ode mnie. Parówo. No i kurwa. Pana parówka. No tam jest. Dostał. Nie, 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 kurwa, spierdalam, spierdalam, spierdalam. Kurwa. Pierdol się. Uciekam stąd. Tak, dziękuję, dziękuję. Idealnie to, idealna sytuacja. Prezent. Dobra, biorę go i uciekam. Nie, kurde, nie, nie za to, za to. Dobra, mam to. Ty jestem widzowie, jednak nie będę w strachu. Bo mam takie coś. Kurde, widzowie. Idealnie. Te itemki. A to w sumie mogę wywalić, bo to i tak mi nie będzie potrzebne. Nie, tutaj jest tylko to. To mogę wziąć. Za to i za to.
Ty, bo ja maców nie mam. Ja mam 0 matsa, widzowie. Dobra, nie, to ja go zaraz dojadę, tylko ja sobie mac muszę pozbierać. No widzowie, ja nie żartuję, maców nie mam żadnych. O, mam trochę metalu. <coughs> Dobra, nie wiem, ale ja stąd uciekam. Chwilę, ja podmieniam ściankę. Łoj! Spierdzielaj ode mnie, zwierzaku! Nie tak. Na początku tak, a potem... A potem dopiero to. To po 15. No kurde! Ty, on ma wpierdziel ode mnie teraz. Tylko on nie wie chyba, co zrobił. Mi coś takiego wypadło z skrzynki, to ja nie wiem. Czekam tutaj, aż mi się to gówno załaduje i będę mógł sobie biga cyknąć. Robię, robię, robię. On się z kimś nawala, dobra. Wjeżdżam tam. Ty, dobra, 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 bo on ucieka, on ucieka. On się mnie boi. No kurde, paru... Ej. O. Ty, dobra, bo jest strefa. Motorek pomiędzy nogi. Ło! I lecimy. O, a tutaj ja prawie umarłem. Tak, tak, no strzelaj, strzelaj. Mhm.
Dobra, nie, nic ciekawego tutaj nie ma. Dobra. No i znowu na motorek i lecimy. Kolejny dystans. Motorek. A, teraz w tamtą stronę, dobra. Kurde, kabel. Ło! Widzowie, co to było? To jest łatwe, dobra. Już lecę, już robię triki. No i już... A, ty, za 500 tysięcy, dobra, ty. I tak to zrobię już teraz. Wystarczy, że nacnam. Zrobię jakiegoś naca, czy co. O! Drob. Nie chcę tego, dobra. Dobra, zrobię... Nie, jeszcze nie zrobię, ty. To jeszcze muszę. Ładuję. I dobra, i to już chyba tyle. Nie. Jeszcze nie tyle? Tyle, dobra. No to łatwe PD jest. <coughs> 3 miliony? Ło, kurde, ty, widzowie, jakie triki dzikie. Ja robię, ja nawet nie wiem, co ja robię, jakieś triki. To 3 miliony jest, ty! To nie wiem, to ja to może z 4 gry będę robił. Ty, a tam typ jest z góry. Kolapsik wlatuje. Albo nie. Lecę tam do niego. On tu schodzi. Tak, on tu schodzi. Chodź, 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 pasztecie. Obsrany. Matka go w wąwozie myła. Dobra, dobra, leczymy. Dobra, tuning biorę. Ty, dobra, tam ktoś się...
Nie, to jednak ty. O, motorek jakiś, dobra. Biorę go. Ty dostał, dostał, dużo dostał. Kurwa, walą do mnie. Debile. Ło, kraka, ty, dostałem kraka. Nie, no nie gadaj. Ja już materiałów nawet do budowania nie mam. Dobra, widzowie, uciekam. Ucieczka wleciała. Bo nic nie mam już. Macy zbiera, to się idę tam z nimi nawalać zaraz. Oby win, oby win. <clears throat> Chwila, dobra. O kurde, ty, to dłuższy będzie ten odcinek troszkę. Na luzie, widzowie. Dobra, lecę tam do nich. Się bić. Przoduję. No kurwa, walę mu ten samochód na dziurę. Dobra, lecę z nim. Lecę z nim. Przeładowuję to i na pełno z nim. Ty dobra, on się sam... Ty, on jest strasznie gruby. To w niego będzie... Dobra, leży parówczek. O, już, tak? Już, mhm. Tak, już, już. Mhm. Spokojnie. O kurwa. Przepraszam, widzowie. Nie, nie, dobra, ja uciekam stąd. On miał coś do leczenia? Tak, miał minisy, dobra. Ty, ja mam wyrzutnie śnieżek tutaj jego. Tak jakby mu tak tam powalić mu tego trochę. No kurwa, już do mnie nawala jakiś paruwa. Biorę to i kurde. Ty, on tutaj jest, on tutaj jest. Ja muszę z nim to wygrać. Wygram. Leży, leży, leży. Macy, macy, jego macy. Dobra, mam, wygrałem życie. Życie wygrałem, wygrałem, już koniec jest.
Tylko kurwa, tutaj zostawiłem to swoje działko śmieszne. A ja to potrzebuję. Dobra, jestem top 8. Dobra, nie wiem. Idę to i tam czekam. Aż niech to mi się ładuje, bo ja chcę, kurde, tego miniska znaczy, nie minis, tylko tego biga wypić. Dobra. Czekam. Tam ja do niej zaraz wlecę. Oby na mnie siadła strefa. Ja proszę. O dobra, blisko jest. Blisko. Dobra, już mogę. Nie, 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 nie będę tego pił, bo... Dobra. Jeszcze dwa te plaski sobie wezmę. On tutaj na pewno jeszcze... Ta, o kurwa, on ma biga. A nie, to jest ten... Mój big. Dobra, tam, o tam o, zaraz lecę. <coughs> Młotem. <coughs> Dobra, ostatni plask, piję biga i lecę. Nie, dobra, jeszcze jeden plask. Ale on został rozgnieciony totalnie, widzowie. Ten chłop. Się tam walał. Tak! Nie no, kurde. Myślałem, że go wywalę. Dobra, piję i lecę. Bez leczenia, kurde. A nie, ty wezmę sobie te dzika, od dzika. Mięsko od dzika. Dobra, lecę. Ty typ! Ło, ale dostałem kraka. No i jem je. No dobra, widzowie, to było na tyle. Naura.